Cześć, nazywam się Przemysław Kasperkiewicz. W naszym zespole pełnię rolę lidera sekcji elektroniki i pneumatyki. Nasza sekcja zajmuje się projektowaniem i wytwarzaniem układów elektronicznych oraz pneumatycznych, mających za zadanie umożliwić poprawne działanie bolidu, a także zapewnić bezpieczeństwo oraz ułatwić pracę naszemu kierowcy. W ostatnich latach wprowadziliśmy wiele innowacji, takich jak system pneumatycznej zmiany biegów oraz sterowania sprzęgłem, system radiowej łączności kierowcy z zespołem oraz multimedialną kierownicę wyposażoną w komputer, tworzoną wspólnie z sekcją informatyki. Podzespoły stworzone na potrzeby bolidu P M T zero trzy są w dużym stopniu ewolucją tych znanych z P M T zero dwa, które na podstawie doświadczeń z zawodów oraz testów zostały znacznie ulepszone. Układ bezpieczeństwa został dostosowany do wymagań regulaminu, a wszystkie zaprojektowane przez nas układy elektroniczne zostały zoptymalizowane pod kątem poboru mocy oraz redukcji masy. W naszym trzecim bolidzie zastosowaliśmy profesjonalną wiązkę przewodów zapewniającą solidne połączenie elektryczne między wszystkimi modułami elektronicznymi. Do jej wytworzenia zdecydowaliśmy się użyć przewodów wielożyłowych skręconych w wiązkę koncentryczną. Takie rozwiązanie zapewnia odporność na zakłócenia, a także zwiększa wytrzymałość mechaniczną wiązki przewodów. Główną zmianą systemu pneumatyki, który wprowadziliśmy w P M T zero trzy, jest zastosowanie dodatkowego elektrozaworu i siłownika, pozwalającego kierowcy sterować sprzęgłem za pośrednictwem łopatki znajdującej się na kierownicy. Obecny stan naszych projektów nie jest stanem końcowym, gdyż cały czas się rozwijamy i wierzymy, że możemy tworzyć jeszcze lepsze systemy elektroniczne i pneumatyczne.